Kolejny postulat podatkowy dotyczy zniesienia ograniczeń w zakresie zaliczania do kosztów uzyskania przychodu wydatków, których płatność nastąpiła z naruszeniem przepisów ustawy o VAT. Chodzi o wymóg zastosowania mechanizmu podzielonej płatności, tzw. split payment. Obowiązujące regulacje przewidują automatyczne wyłączenie takich wydatków z kosztów uzyskania przychodu, nawet gdy są one zasadne ekonomicznie, rzeczywiście poniesione i mają bezpośredni związek z osiąganiem przychodu. Prowadzi to do sytuacji, w której poprzez negatywne i nieodwracalne konsekwencje na gruncie podatku dochodowego ustawodawca stara się zapewnić przestrzeganie przepisów regulujących podatek VAT. Skoro prawodawca unijny nie przewidział żadnych negatywnych konsekwencji na gruncie przepisów dotyczących podatku VAT, ustawodawca krajowy nie powinien wymuszać stosowania tych przepisów poprzez wprowadzenie restrykcji na gruncie podatku dochodowego. Zniesienie tej bariery przywróci spójność i proporcjonalność prawa podatkowego. Proponowana zmiana nie oznacza rezygnacji z obowiązku stosowania mechanizmu podzielonej płatności, ale zakłada, że jego naruszenie nie będzie skutkować wyłączeniem danego wydatku z kosztów podatkowych, jeśli spełnia on kryteria ekonomicznej celowości i związku z przychodem.